Dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry, a dlaczego ty jesteś w klapkach?
Bo ja mogę.
I w krótkich spodenkach, zobacz.
Ja mogę.
A ja musiałem
Ja mam klapeczki krótkie, bo mężczyźni nie mogą.
założyć obuwie zimowe.
Jedziemy w takie miejsce, że musicie mieć i długie spodnie, nie powiem ci, i buty eleganckie.
A gdzie my jedziemy? A dlaczego kąpielówek nie mogę wziąć i nie mogę mówić?
A wiem, bardzo chciałeś dzisiaj na plażę jechać?
No.
Ty jesteś teraz chory, to nie możesz.
O.
Tylko ja się jeszcze ostałem.
Ty wiesz, że nie spałem w nocy?
Wiem, słyszałem.
Tak gardło boli? Ale mam jeszcze syrop tutaj, o. Dzień dobry, dzień dobry, kochani, witam was w kolejnym vlogu. Zobaczcie, kto nas odwiedził.
<laughs> Dzień dobry.
Wojcieszek. Jest już w sumie tydzień czasu i tak naprawdę to jest dzisiaj nasz ostatni dzień, ale w sumie nie wiadomo, czy ostatni, bo to się okaże, prawda?
Tak, dokładnie.
Na przestrzeni kilku godzin jedziemy do bardzo, bardzo fajnej restauracji, w której już byliśmy. Więc się zabieramy, ja z Luką byłam.
Jak to byliśmy? Ja nie byłem.
Zabieramy cię w sprawdzone miejsce.
Dobrze?
Jak Wojtek przyjechał, to ja, słuchajcie, byłam tak rozłożona, bolało mnie gardło, tak się słabo czułam, więc dwa pierwsze dni były takie bardzo spokojne. No i dzisiaj zadzwonił i powiedział, że też go gardło boli.
Boli bardzo. Pielęgniarkę jakoś muszę tutaj zamówić.
<laughs>
<laughs> Żeby okłady mi zrobiła.
Ale poczekaj, czy ty wziąłeś jeszcze sobie ten Nurofen, czy te tabletki?
Wziąłem wszystko, wziąłem.
No właśnie, bo to też dobrze działa. Także ratujemy się, nie damy się.
Nie, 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 walczymy, walczymy, oczywiście.
Co to jest? Nie żartuj, że jakieś ciasteczko. Czekoladka? A co takiego? No wysuń. <gasps> Wiem co. Makaronik. Zgadłam czy nie zgadłam? Tadam! Wiedziałam! A jaki to jest smak?
Owocowe.
Owocowy. Skakuj, niuncia. Nie no, ty nie możesz tutaj zostać, no co ty? Codziennie jeździmy sobie takimi dużymi vanami, więc bardzo wygodnie, prawda? Rodzinnie, przyjemnie, zwiedzamy.
Bardzo wygodnie.
Wszystko dla teściunia.
Tak, bo to jest wyjazd urodzinowy.
<laughs>
Nie wiem, czy pamiętacie, jak w październiku nagrywałam film właśnie z urodzin Wojtka i wtedy mówiłam, że zabiorę go do Dubaju. No i tak połączyliśmy to, że jesteśmy tutaj, no i go ściągnęliśmy.
Ale twoi widzowie mają krótką pamięć, skoro nie pamiętają.
Dużo nie pamięta, prawda?
No właśnie, trzeba im non-stop przypominać.
A że urodziny masz, bo cały czas dostajesz.
Ja non-stop mam urodziny, od października cały czas.
Cały czas Wojtek dostaje życzenia urodzinowe tutaj na wyjeździe, przez to, że wstawiamy torty i inne różne tutaj bajery urodzinowe. No ale to jest twój wyjazd urodzinowy, więc miło, że ci składają życzenia.
Niewątpliwie, bardzo miło.
Jedziemy na urodzinowy kolejny obiad i jedziemy do Burj Khalify na najwyżej położoną restaurację.
Tam na samą górę?
Tak!
O, ja się boję.
<laughs> Byłeś tam? Nie byłeś chyba.
Byłeś.
Nie byłeś.
Byłeś.
Nie byłeś.
Byłeś.
To udasz, że nie byłeś.
Dawno, dawno, dobra, udam, że nie byłem.
To nie ta Burj Khalifa, to ta druga.
<laughs> No,
A to inna? A, okej.
naprawdę byłeś?
Ta wyższa.
Byłem.
Z kim?
A ja pamiętam. <laughs> Z kimś byłem.
Byliśmy tam, było bardzo przyjemnie, tylko my byliśmy na śniadaniu.
Wojtek też był.
Przecież tam jest fajnie, ja wiem.
Ty też pewnie byłeś na śniadaniu, a teraz jedziesz na lunch.
A, to co innego.
Tam nie można zakładać klapy?
Nie można ani w klapkach, ani w krótkich spodenkach, więc trzeba przyjechać
Bym wiedział,
Ale tylko na lunch, bo na śniadanie można.
elegancko.
Ja byłem w krótkich spodenkach.
Na śniadanie może można. Może tak.
Po prostu lunch to już jest dress code.
No nic, jedziemy.
Elegancki.
wiedział, to wziął smoking.
Wojtek mówi, że być był, ale jeść nie jadł tam.
Bo nie dawali wtedy nic jeść.
Tylko koktajl piłeś?
Tylko był koktajl, tak zwany fiut koktajl.
<laughs> Wojtek bardzo ładnie mówi po angielsku, trochę miesza z niemieckim, no bo mieszkał tyle lat w Austrii, no i czasami śmiesznie wybrzmiewają niektóre słowa i ostatnio zamawiał drinka i chciał zamówić fruit cocktail, a zamawiał fiut cocktail cały czas.
To nie był drink. To był koktajl.
Finalnie zamówił tego drinka, ale Boże, mieliśmy taki ubaw, więc już cały czas ten fiut cocktail z nami zostaje. <laughs> Już czuć, że przytyka uszy, co?
Dobra.
Przytyka?
Mhm.
Już przytyka, nie?
Przytyka.
Na 123 piętro jedziemy. Wy już tutaj ostatnio z nami byliście, więc już ten widok pewnie dobrze znacie, bo na Luki filmie właśnie byliśmy tutaj na śniadaniu. To jest ciekawe, bo ostatnio byliśmy z drugiej strony w innej restauracji, to była część śniadaniowa, a tutaj na prawo poszliśmy teraz i jest część lunchowa. Hello. Mamy stolik przy samym oknie i na pewno różni się widok tutaj w tej restauracji, bo tam mamy wodę z fontannami, a tutaj już mamy miasto.
The gentle April rain that stained the window
Very przyjemnie tu, co?
No jakby powiedzieć, tak biednie troszeczkę.
<laughs>
Tak troszeczkę, no niby ładne, a złote, a nam chodziło o coś innego, a to miało być skromne.
No widzisz, a nie jest.
Więc nie wiem, nie wiem. Mam tu pewne przemyślenia co do tego lokalu, ale okej.
is all but gone, but lingers on in scented clouds of air. We watch the
I znowu
Thank you so much.
town.
będziemy pili?
Od rana.
Ale ładnie na takiej nóżce.
It's not for me.
It's for him. For birthday man.
Yeah.
Znowu?
<laughs> Cały tydzień świętujemy. Thank you so much.
Thank you.
<laughs>
No, non stop. No dobra.
Non-stop birthday.
To zdrówko.
To jest. Czekaj, trzeba wlać tu.
Ktoś musi ten trzeźwy wózek ciągnąć.
Ktoś musi być trzeźwy w tym towarzystwie.
Dokładnie.
Tak jest.
Kawka, wódeczki.
Zdrówko. O, tak.
100 lat, 100 lat.
Już było.
100 lat niech żyje.
<laughs>
Nie, happy, happy birthday. Jak to? Happy birthday, happy, happy birthday.
Gdzie to śpiewali?
W czym buraku?
Tak, poczekaj. W Czynburaku, w Nusrecie ci śpiewali.
Tak.
Czekaj, jeszcze gdzieś.
Wszędzie śpiewali już.
Co chwilę jak byliśmy i była tylko możliwość, to braliśmy torta ze świeczką.
Ale podjęliśmy decyzję, że dzisiaj idziemy do Nusreta jeszcze raz.
Tak.
Super.
Idziemy, idziemy, tak.
Byliśmy przedwczoraj i tam jest tak dobre to jedzonko, te steczki.
Ja bierzemy to samo. Te same dwa steki.
Ja nie wiem, czy dla ciebie był
To ja biorę sam dla siebie tamtego tłustego.
Troszkę przytłusty, tak.
trochę tłusty, nie? A mi ten też lżejszy smakował. Bardzo takie małe menu tutaj jest.
Nie.
Był okoń, <laughs> był kurczak, jagnięcina, kilka pozycji było, ale nie wybraliśmy w sumie zdrówko osobno pozycji, tylko wzięliśmy sobie takie menu pięciodaniowe, które tutaj poleca szef kuchni, więc po
Bida, bida.
Nie, nie, nie gra się
kolei przyjdą nam różne fajne tutaj posiłki.
Teraz jemy.
Mamy przystawkę. Co to jest, to nie wiem, bo się nie skupiliśmy, jak on opowiadał.
Ryba.
Ryba? Dorada?
Dorada.
Mhm.
Pycha.
Przepyszne. Bo jest takie jakby trawie cytrynowej, nie? Ten sos jest taki bardzo świeży. Bardzo dobry. Szkoda, że tak mało. <laughs>
No właśnie.
Dlaczego nie dostałam prezentu na komunię?
Bo do dnia dzisiejszego Agnieszka trzyma ten prezent w domu.
<laughs> Nie dostałam prezentu na komunię.
Komunijny.
Dostałeś?
No pewnie.
Dostałam od innych koperty, prezent.
Komputer dostałem.
Ja też miałam dostać komputer, ale finalnie mama go wzięła sobie.
O masz.
Wiesz dlaczego? Pamiętasz? Jak ty możesz tego nie pamiętać?
Pamiętam, tylko mama kopertę dostała i wydziela ci do dzisiaj te pieniążki z komunijnych.
Dlaczego? Nie.
Tak.
Tak też było.
Do dzisiaj.
Wzięli mi tą kopertę i chyba, poczekaj, rower kupiłam sobie za komunijne, ale ile lat później? 6? No nieważne. Nie pamiętasz, dlaczego nie dostałam prezentu na komunię?
Nie wiem, co to było.
Pokłóciłam się z babcią i wyrzuciłam z 9. piętra wszystkie zabawki przez balkon.
A! Tak.
<laughs>
To była ta akcja.
I dlatego nie dostałaś?
Tak.
Luka, z całego pokoju wyrzuciłam z 9.
Wszystko.
piętra wszystko. Rozumiesz? Wszystkie zabawki. Powiedziałam, że nic nie chcę.
Pamiętam. Tak.
I zadzwonił domofon do mojej babci i zapytał, przepraszam, te zabawki wszystkie można brać, tak? Co tam leżą pod balkonem na dole? A moja babcia mówi, jakie zabawki? No proszę wyjrzeć przez balkon. Jak moja babcia to zobaczyła. Jak mnie za ucho wzięła.
Ale to mnie nie. Obciach był straszny.
Obciach był straszny. Sprowadziła mnie na sam dół, a tam już pół osiedla rozbierało, brało, słuchaj, te zabawki. Przebierali, co brać. Wychodzili pod pachami z jakimiś...
A dlaczego to zrobiłaś?
Ze złości.
Ze złości.
Ale no, na co?
Że mnie... Miałam ile wtedy lat do komunii? No chwilę tam miałam iść z babcią na spacer.
8, 7?
Ale pokłóciłyśmy się o ubiór na ten spacer.
Jak zwykle zresztą.
I babcia mnie...
This is our signature langoustine.
Wow, ale pięknie to wygląda. Thank you so much.
Yes, thank you.
Pokłóciłyśmy się o ubiór. Babcia chciała, żebym się tak ubrała, ja się chciałam inaczej ubrać i zamknęła mnie w domu na 9. piętrze na klucz i poszła sama na spacer. I ja z tej złości wyrzuciłam wszystkie zabawki.
Tak.
Moja mama jak wróciła, to aż zemdlała. Serio, zemdlała dosłownie, pamiętasz?
Ale dlatego, że te zabawki wyrzuciłaś?
No wiesz, jaki obciach był?
Całe osiedle te zabawki brało.
No, słuchaj, co to się działo?
No i za karę nie dostałam prezentu na komunię, ale jeszcze możecie się zreflektować.
Enjoy.
Przykro mi z tego powodu.
Proszę Państwa, ja tylko chciałem w kwestii formalnej powiedzieć,
Też mi możesz jakiś prezent na komunię dać.
Can I explain you the dish, ma'am?
że to danie...
Poczekaj, właśnie pan chce opowiedzieć.
Co pan?
Yes?
So it's a pan-seared langoustine with the tandoori roasted with the tomato tartar, and the sauce on the top is the langoustine with mayonnaise.
Mhm. Okej. Perfect. Thank you
Enjoy, bon
Very good.
so much.
appetit.
Thank you.
Wygląda bosko.
Ja chciałem tylko powiedzieć, proszę Państwa, że ten przepis na ten lagustynki to ja wymyśliłem. To ja byłem u szefa kuchni, tam na zapleczu.
Wygląda to super.
I dlatego jest tak dobry. On tylko zwrócił uwagę, że jest pycha.
Mniami.
A są genialne.
Rewelacja!
Aż się rozpływa w ustach. Przyszła nam kolejna pozycja i to jest trzecia pozycja, jest to sea bass.
So for the sea bass, ma'am, it's a steam. So it's a steamed sea bass with the crystal caviar and leek fondue.
Mhm.
And the sauce we have, it's a beurre blanc sauce, which I'll pour it on the side.
Thank you. Zawsze jest tak, że w tym menu degustacyjnym są takie małe porcje, co jest fajne, no bo jak mamy tyle pozycji, no to i tak się najemy, ale to jest tak wszystko pyszne, że ja naprawdę żałuję, że to nie jest większe.
Tak, to prawda.
Każda pozycja była przepyszna. Zobaczymy, jak ta rybka. Mamy tutaj kawior na górze.
Wygląda świetnie.
Nie wiem, co to jest za przyprawa. Excuse me?
Yes, madam.
What is this?
So that's the leek fondue, madam.
A, okej. Nie wiem, co to.
Ja też nie, ale smakuje dobrze.
So it's a mix of leek fondue and the plankton, madam.
A.
A. Po niemiecku to się mówi köstlich, czyli zajefaje.
Zajewaję. Chcesz jeszcze jednego drinka?
Waking to the trembling morning light.
Wiadomo.
You're so near and spring is everywhere.
Teraz dostaliśmy steka. Ja już powiem wam, że jestem naprawdę najedzona.
Ja też, no.
Tak się wydawało, że takie małe kawałeczki, a już...
No przecież nic nie zjedliśmy jeszcze.
<laughs> A już jestem full.
Nie, ale świetnie wygląda.
We danced until the stars came out and spread across the sky. The wee small hours of morning all went by.
Very, very happy birthday.
Happy birthday to 100 lat, 100 lat,
Thank you so much. Thank you so much.
Thank you.
niech żyje, żyje nam.
Żyje, żyje nam.
Znowu?
100 lat, 100 lat, niech...
100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam.
Ja już muszę 500 lat żyć chyba, nie?
Jeszcze raz.
Ale piękne! Pomyślałeś życzenie?
Oczywiście, dwa. Dwa nawet.
Wow!
Cudo.
Czy ty widzisz, że tu jest złoto?
Widzę. Bogato bardzo.
A, dobra, to może być.
O.
Mmm, yummy. Jaki mus czekoladowy.
Pycha.
Złoto też zjedz, żeby się nie zmarnowało.
Zęby mi pozłoci.
Pani Zo, Zo, Zo. Pani Sia, Sia, Sia. Pani Zo, pani Sia, pani Zosia męża ma. A ten mąż, mąż, mąż pije wciąż, wciąż, wciąż.
Jezu.
Bije cię, bije mnie, bije nas, obydwie.
Bije czy pije?
Co za durny wierszyk. Ja znałam, że pije, a tu bije mnie, bijecie.
W przedszkolu tak. No ale i co dalej pije, i co dalej pije, i co?
A co to jest za wierszyk? Bije mnie, bijecie, bije nas obydwie.
Tak, no ja tak pamiętam z przedszkola, no i co? No tak tak dziewczyny u nas robiły.
<laughs> Charlie.
Dlatego robiły, dlatego obydwie. Mąż, mąż, pije wciąż, wciąż, wciąż. Pije.
A ja znam inne. A ten mąż, mąż, mąż pije wciąż, wciąż, wciąż. Trochę wina, trochę wódki i od tego jest malutki. Jeden i drugi wierszyk tragiczny.
Super właśnie, co mówisz o moim.
<laughs> Przyznać się, kto śpiewał taki wierszyk w przedszkolu. Ty znasz to?
Nie, ja znałem inne.
Też pewnie nie lepsze.
No nie lepsze.
Ten widok tutaj jest naprawdę niesamowity. Znajdujemy się na samej górze w Burj Khalifie, w restauracji Atmosphere. Ostatnio byliśmy w drugiej części na śniadaniu, a teraz lunche odbywają się tutaj i właśnie możecie sobie zamówić albo coś z karty, jakieś danie pojedyncze, albo takie menu serwowane, degustacyjne, więc my wybraliśmy takie degustacyjne i to była super opcja, bo popróbowaliśmy różnych smaków, było jedzenie naprawdę przepyszne, przepiękny widok, ciasteczko ze świeczką było, kolejny urodzinowy obiad odhaczony. Zaczyna się robić niebezpiecznie.
Czekaj, muszę ręce wyćwiczyć.
<laughs> Ja widzę, że ludzie wokół tutaj już się szykują na gruby koncert. Widzą takiego maestro, który tutaj już ręce trenuje, siada i zaraz się zdziwią, <laughs> bo nic nie wyjdzie z tego.
Uwaga teraz.
<laughs> Co ten dziadzio robi?
To był wstęp tylko.
Dziękujemy.
Dziękuję.
Tutaj nawet w toalecie jest super widok, prawda? Ale pięknie. A, i tutaj już jesteśmy z tej strony, gdzie są fontanny. Nie, nie można się kąpać. Tutaj na dole są fontanny, co zawsze oglądamy. Smakowało jedzonko?
Tak.
Bardzo?
Tak.
A lody?
Jadłam całe.
Nasz deser też był przepyszny, naprawdę bardzo dobre miejsce.
Nie bać.
We won't give up our dancing, and across the floor we fly. When you are near, spring is in the air. I hold you so close, I think you must hear my heart tingle.
Das gibt doch nicht.
Jak ty już zaczynasz mówić po niemiecku, to jest źle. To już znaczy, że już drinki weszły. <laughs>
Jest tak zwany nastrój lekko taneczny.
Tu trzeba zatykać uszy.
Tak? Bo coś tak przeskakuje w uszach, tak? Czuć ciśnienie? No bo jesteśmy bardzo wysoko. Jesteśmy na 123 piętrze.
Nie.
Naprawdę? No nie widziałaś, jak wysoko byliśmy?
Byliśmy na jednym piętrze.
<laughs> Na jednym. Ale przytyka! Ale czujesz, jak szybko jedzie ta winda?
No tak. Zatyka uszy.
Przytkało mi to i owo.
Przechodziłyśmy obok bubble tea i takie fajne... To jest bubble tea, czy co to jest?
Bawię.
Bubble tea, ale jakieś takie jogurtowe? I wszystkie napoje wydają w takich fajnych kubkach, kotkach.
Mama, specjalna czekolada.
Naprawdę? Niedobre? <laughs> Rozdzieliliśmy się z Luką. Luka pojechał na siłownię, my wróciliśmy z Wojtkiem i z Charlie do hotelu. Ja muszę chwilę popracować, muszę zrobić kilka rzeczy. Wojtek stwierdził, że się w tym czasie położy, bo bardzo średnio spał przez to gardło w nocy, więc się zdrzemnie. I jak jechaliśmy wcześniej do miasta, to Luka zamówił dubajskie czekolady. To takie prawdziwe, oryginalne. 3 zamówił dla Wojtka, 5 zamówił dla mnie, bo ja potrzebuję dla swoich cioteczek. Luka niebawem leci do Polski, więc zawiezie wtedy do mojej mamy te czekolady i moja mama tam porozdziela <laughs> odpowiednio dla dziewczyn. Co jest fajne, że zamówił te czekolady, jak jechaliśmy do miasta, wróciliśmy, a czekają w lodówce. Taka dobra obsługa tutaj jest. O! No, nie jest to lekkie. Możecie widzieć w internecie, na całym świecie przeróżne dubajskie czekolady, ale ta to jest ta pierwsza, to jest ta właściwa, to oni to wymyślili. <laughs> Ile tu jest? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Ale cioteczki będą zadowolone, oj, mówię wam. Ja i moja mama i jej najbliższe przyjaciółki, czyli moje cioteczki, mamy grupę. No i tam, wiecie, cały czas piszemy, korespondujemy na różne tematy. I właśnie cały czas dziewczyny wysyłały te dubajskie czekolady i ja mówię, ja wam przywiozę, więc Luka teraz poleci z tymi czekoladami.
Jezu, ile on zamówił tych czekolad? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. <laughs> Tutaj ile jest? Chyba że on też chciał komuś przywieźć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. 18 dubajskich czekolad. Czy ktoś reflektuje? Jutro będzie tydzień czasu, jak już mój ojczym jest z nami tutaj. Ja nie wiem, jakoś tak szybko to zleciało. Faktycznie te dwa pierwsze dni, tak jak mówiłam, trochę słabo się czułam, więc tak wszystko spokojnie robiliśmy. Ale głównie to plażowaliśmy, byliśmy w centrum. O Jezu, jak to wygląda. Wypoczywaliśmy. Luka zawsze robi te testy tutaj na YouTubie. Gdyby nie on, to ja bym w ogóle nie miała pojęcia, że taka czekolada jest, ta wiecie, taka prawdziwa, oryginalna. Dobra, złamię ją. Tak to się robi. Czy wy widzicie ten środek? O mój Boże! Słuchajcie, ja jestem taka cwana, bo wszystkim piszę, że te czekolady są najlepsze, bo Luka cały czas je kupuje. Tak naprawdę to ja tej oryginalnej jeszcze nie jadłam. To jest mój pierwszy raz. Ostatnio jak wróciłam z Polski, to w lodówce była jedna z czekolad, właśnie ten fix, tylko że była ta podróba, bo Luka robił porównanie. No i tą oryginalną zjadł. Została sama ta podróba. Ja mówię, Boże, jaka jest ona dobra, <laughs> jak naprawdę dobrze smakuje. Ale to jest 100 razy lepsze. Ta pasta w środku jest taka po prostu bardziej płynna, ale to wszystko w środku tak trzeszczy, tak jakby jakieś cukierki tam były. Już wiem, dlaczego taki szał jest na nią. Już proszę odłożyć. Pani już dziękujemy. <laughs> Proszę już odłożyć tą czekoladę.
I to do ustka.
Z czekoladą? Nie ma mowy. Weź sobie jeszcze gryza i połóż ją tutaj. Ciężko się z nią rozstać, no. Dziękuję. Dziękuję, proszę panią. <laughs> Jeszcze? Jeszcze gryza też. No, odkładamy. Chciała, bo ma nie wiedziała. Jak? Dziadek wiedział, nie powiedział. A to było właśnie tak.
Niech światło ci się zarumieni. Da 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 kolorami twojej ziemi.
Czy ja mogę już prosić o oddanie tych naklejek?
Nie, nie.
A co to jest?
Tell me something, girl.
Naklejki? Na cycuszki, tak? Żeby nie było widać pod sukienkę. <laughs> Nie, to... Dziękuję. Wyszykowaliśmy się i jedziemy teraz na kolację do Nusretu, tak jak wcześniej mówiliśmy. Wymyśliliśmy sobie... Oddawaj mi to.
Wszystko widać?
Wszystko widać, proszę mi to oddać.
Nie. Przykleję sobie na nóżki.
Na nóżki możesz. Jest po 19, a my wciąż nie wiemy, czy Wojtek zostaje, czy jedzie. Bilet ma kupiony Wojtek na jutro na 8 rano. No i tak właśnie się zastanawiamy, czy może uda nam się <laughs> przełożyć po prostu ten lot na za 2-3 dni.
No nagraj mnie, mama.
When I wake up early in the morning and when I come home at night, everything is covered in darkness and the sun is out of sight. I guess I'm living in the dark age. Yeah, because I sure can't see no light. Ever since you left, there's been nothing but a cloudy sky, and there's no day, there's only night. I try to make this world a little brighter, but the flame was put to rest. Now everything is covered in gloom, and my heart is put to the test. I guess I'm living in the dark age. Hey, because I sure can't see no light. Ever since you left, there's been nothing but a cloudy sky.
Ostatnim razem jak tutaj byliśmy, czyli jakieś 2 dni temu, to wzięliśmy sobie dwa różne rodzaje mięsa do podzielenia się i do spróbowania. I jedno mięso było bardziej takie tłuste, a drugie delikatniejsze, chudsze i tym razem zdecydowaliśmy się właśnie na to chudsze mięso i zamówiliśmy sobie razy 3. A ostatnio mam wrażenie, że trochę mniej tego zjedliśmy. Było więcej tego mięsa, zjedliśmy trochę mniej. Nie wiem, co nas wzięło, żeby zamówić po 3 takie duże mięsa, ale może podołamy. Jak smakuje?
Pycha.
Tutaj naprawdę u Nusreta zawsze te steki, te mięsa, no trzeba przyznać, że są wybitne.
A ziemniaki
Ziemniaki też są przepyszne, bo są z truflą.
z sosem truflowym. No.
Mniami.
Wyborne.
<laughs> Wyborne ziemniaki. Ta sól gruboziarnista tak dobrze pasuje do tego mięsa. Ja już się tego boję. Już się boję tego. Doniesiesz?
Ever since you left, there's been nothing but a cloudy sky, and there's no day, there's only night. Yeah, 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 yeah.
Luka na dole na meczu. Fajne jest to, że w hotelu mamy no taki pub sportowy, gdzie właśnie codziennie są mecze i gra dzisiaj Real Madryt, więc Luka oczywiście podreptał, mimo że już jest późno. Charlie śpi, a ja wykąpałam się i klasycznie oczywiście stwierdziłam, że sobie zrobię maseczkę, bo tak jak mówiłam, no tutaj od słońca, od wiatru, w ogóle od tej pogody, to niestety ta buzia mi się bardzo szybko przesusza. Powiem Wam, że taki czas rodzinny jest tak super i tak ważny. Ja się tak cieszę, że Wojtek do nas tutaj przyleciał. Tydzień czasu minął po prostu tak niesamowicie szybko. Mamy tyle pięknych wspomnień, tyle ciekawych chwil spędzonych razem tutaj. Jak się zastanawiacie, dlaczego nie nagrywałam przez ten cały tydzień, jak Wojtek tutaj był, no to tak jak mówiłam, te dwa pierwsze dni to troszeczkę słabo się czułam, ale wiecie co, ja zazwyczaj w styczniu praktycznie w ogóle nie nagrywam, albo jak już nagrywam, no to dodaję, nie wiem, jeden, dwa filmy, a w tym miesiącu, poczekajcie, no bo już mamy w sumie luty, ale w tym roku to chyba wyszło 5 albo 6 filmów w styczniu, także naprawdę bardzo sporo. Tak jak wiecie, ten styczeń zawsze jest dla mnie miesiącem odpoczynku, więc naprawdę jest nieźle, że tyle filmów wleciało, a w sumie nie planowałam. No i tak to nagrywanie zostawiłam sobie na ostatni dzień. Wojtek nam trochę tylko podupadł na zdrowiu, no ale tak jak mówię, najprawdopodobniej zaraziłam go po prostu. Tak samo Charlie mogła go zarazić, no bo obie byłyśmy z Charlie chore. Ale jakoś się postawił na kolację. Teraz też powiedział, że weźmie sobie leki, położy się i będzie dobrze. Jutro Wojtek ma samolot, ale finalnie nie wiemy, czy zostanie, czy przedłuży jeszcze o kilka dni pobyt, czy poleci. To wszystko się tak naprawdę wyklaruje nam dzisiaj jeszcze może, albo jutro rano. Dobranoc, kochani. Życzę Wam miłego wieczorku bądź poranka. Widzimy się w kolejnym vlogu. Nie wiem, czy jeszcze z Wojtkiem nagram, no nie wiem, jak wyjdzie ta sytuacja, czy on zostanie, czy poleci, ale co nieco zobaczyliście z naszego wspólnego dnia, także widzimy się w kolejnym filmie. Pa!